Na YouTube'a, halo. Dobra, nagrywamy kolejny odcinek. Jeśli ktoś nie czai bazy, to wpadnijcie na mój, yy, na mój poprzedni filmik, który już yy, też nagrałam. Po co ja mu dałam karmę? Po co ja ci dałam karmę? Po co ja ci dałam karmę? Po co ja ci dałam karmę? No chodź tu, chodź tu, chodź tu, po co ja ci dałam karmę? A masz w ścianę, a masz, a masz. Szkoda, że tu ich nie można zamordować, no. A masz, a masz. A masz w łepetynę. Kurde, zniknął mi. A masz w łepetynę, a masz. Sorry, babci, babcię uderzyłam w łepetynę. A masz. Uderzyłam ją w łepetynę. A masz, a masz, a masz w łepetynę, a masz. A masz łepetynę, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. A masz.
No a masz!
A masz.
A masz!
Aha, ale oni tam są. To i tak na pewno nie przedstawimy niczego. Dobra, o niczym nie gadamy, to jest niespodzianka. Tak, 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 tak. Jeśli oglądaliście mój poprzedni filmik, to wiecie, o co chodzi. Biedna. Rób babkę. Rób babkę.
Rób srapkę.
Srapka. Srapka pierdapka. Ej, nie mów tak. Ej, dobra. Mm, sobie tutaj. Słuchaj, ty teraz będziesz na YouTubie prawdziwym.
Ja?
Wstydzisz się? No. Bo to przecież wrzucę na YouTube'a, to tak po prostu nie nagrywam sobie.
Hmm.
Będziesz siebie oglądać na YouTubie.
Nie wstydzę się. Nie wstydzę się na YouTube'a.
Mm. Dobra, no to ale i tak będziesz na prawdziwym YouTubie.
No i ktoś
Będziesz siebie oglądać na moim kanale. Sorki. Nie mogłam z wrażenia. Pa!